Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu.
Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja.
Strażniczko dziewic przeczysta, Boga Rodzico nietknięta, wesele niebios i bramo, naszej nadziei otwarta, gołąbko lśniąca pięknością, lilio wyrosła wśród cierni, rozkwitła różdżko lecząca, swoim korzeniem zranionych. Przewodnia gwiazdo rozbitków, wieżo przez zło niezdobyta, zachowaj nas od zasadzki, prowadź swym światłem do celu. Rozpraszaj błędu ciemności, broń przed zdradliwą mielizną, zbłąkanym w burz nawałnicy, drogę ukazuj bezpieczną. Ty jedna łaską jaśniejesz, wolna od grzechu praojca, przebiegłe węża zamiary zetrzyj swoimi stopami. Niech będzie Bóg uwielbiony, Bóg, który jeden jest w Trójcy, bo Ciebie Pani obdarzył łaską szczególnej świętości. Amen. Cała piękna jesteś, Maryjo, a zmaza pierworodna nie dotknęła Ciebie. Ucieszyłem się, gdy mi powiedziano: pójdziemy do domu Pana.
Już stoją nasze stopy w Twoich bramach, Jeruzalem.
Jeruzalem wzniesione jak miasto, gęsto i ściśle zabudowane.
Do niego wstępują pokolenia, pokolenia pańskie, aby zgodnie z prawem Izraela wielbić imię Pana.
Tam ustawiono trony sędziowskie, trony domu Dawida.
Proście o pokój dla Jeruzalem. Niech żyją w pokoju, którzy Cię miłują.
Niech pokój panuje w Twych murach, a pomyślność w Twoich pałacach.
Ze względu na moich braci i przyjaciół będę wołał pokój z Tobą.
Ze względu na dom Pana Boga naszego, modlę się o dobro dla Ciebie.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Cała piękna jesteś, Maryjo, a zmaza pierworodna nie dotknęła Ciebie. Tyś chwałą Jeruzalem, Tyś weselem Izraela, Tyś wielką chlubą naszego ludu. Jeżeli domu Pan nie zbuduje, na próżno się trudzą, którzy go wznoszą.
Jeżeli miasta Pan nie strzeże, daremnie czuwają straże.
Daremne jest wasze wstawanie przed świtem i przesiadywanie do późna w nocy.
Chleb spożywacie zapracowany ciężko, a Pan i we śnie darzy swych umiłowanych.
Oto synowie są darem Pańskim, a owoc łona nagrodą.
Jak strzały w ręku wojownika tak synowie zrodzeni w młodości.
Szczęśliwy człowiek, który nimi napełnił swój kołczan.
Nie zawstydzi się, gdy będzie się spierał ze swymi nieprzyjaciółmi w sądzie.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Tyś chwałą Jeruzalem, Tyś weselem Izraela, Tyś wielką chlubą naszego ludu. Biała jak śnieg jest Twoja szata, a Twoje oblicze promienne jak słońce. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa.
On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie.
W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem.
Z miłości przeznaczył nas dla siebie, jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa, według postanowienia swojej woli.
Ku chwale majestatu swej łaski, którą nas obdarzył w umiłowanym.
W Nim odkupienie mamy przez krew Jego, odpuszczenie grzechu, według bogactwa Jego łaski.
Szczodrze ją na nas wylał w postaci wszelkiej mądrości i zrozumienia.
Przez to, że nam oznajmił tajemnicę swej woli, według swojego postanowienia, które przedtem w Nim powziął, dla dokonania pełni czasu.
Aby wszystko zjednoczyć na nowo w Chrystusie jako głowie, To, co jest w niebiosach i to, co jest na ziemi.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Biała jak śnieg jest Twoja szata, a Twoje oblicze promienne jak słońce.
Gdzie wzmógł się grzech, tam jeszcze obficiej rozlała się łaska, aby jak grzech zaznaczył swoje królowanie śmiercią, tak łaska przejawiła swe królowanie przez sprawiedliwość, wiodącą do życia wiecznego przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego.
Poznałam, Panie, że mnie miłujesz. Wróg mój nie będzie triumfował nade mną.
Poznałam, Panie, że mnie miłujesz. Wróg mój nie będzie triumfował nade mną.
Ty mnie podtrzymujesz, bo mnie wybrałeś.
Wróg mój nie będzie triumfował nade mną.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Poznałam, Panie, że mnie miłujesz. Wróg mój nie będzie triumfował nade mną.
Bądź pozdrowiona, Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc Twojego łona. Alleluja. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim.
Bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia.
Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte.
Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją.
Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich.
Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych.
Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił.
Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie.
Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Bądź pozdrowiona, Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc Twojego łona. Alleluja.
Uwielbiajmy Boga, Ojca Wszechmogącego, który postanowił, aby wszystkie pokolenia czciły Maryję, Matkę Jego Syna. Zanośmy do Niego pokorne błagania.
Niech pełna łaski wstawia się za nami.
Boże, sprawco cudów, Ty wprowadziłeś niepokalaną dziewicę Maryję z ciałem i duszą do niebieskiej chwały Chrystusa. Rozpal serca swych dzieci pragnieniem tej samej chwały.
Niech pełna łaski wstawia się za nami.
Ty nam dałeś Maryję za matkę. Przez jej wstawiennictwo ześlij zdrowie chorym, pociechę strapionym, przebaczenie grzesznym. Wszystkim ludziom udziel pokoju i zbawienia.
Niech pełna łaski wstawia się za nami.
Ty ustanowiłeś Maryję Matką Miłosierdzia. Daj, aby ci, którzy znajdują się w niebezpieczeństwie, doznali jej macierzyńskiej miłości.
Niech pełna łaski wstawia się za nami.
Ty zechciałeś, by Maryja była matką rodziny w domu Jezusa i Józefa.
Spraw za jej przyczyną, aby wszystkie matki strzegły miłości i świętości swoich rodzin.
Niech pełna łaski wstawia się za nami.
Ty ukoronowałeś Maryję na Królową Niebios. Spraw, aby zmarli radowali się na wieki w Twoim królestwie razem ze świętymi.
Niech pełna łaski wstawia się za nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Boże, Ty przez niepokalane poczęcie Najświętszej Dziewicy przygotowałeś swojemu Synowi godne mieszkanie i na mocy zasług przewidzianej śmierci Chrystusa zachowałeś ją od wszelkiej zmazy. Daj nam za jej przyczyną dojść do Ciebie bez grzechu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.